Witam Państwa bardzo serdecznie na konferencji prasowej Naczelnej Rady Adwokackiej i Fundacji Otwarty Dialog. Ja nazywam się Joanna Sendek, jestem szefową Biura Prasowego Naczelnej Rady Adwokackiej. W naszej konferencji udział wezmą pani mecenas Monika Strus-Wołos, pan Bartosz Kramek z Fundacji Otwarty Dialog oraz uczestnicy misji pani mecenas Magdalena Fertak, pani mecenas Justyna Mazur, pan mecenas Wojciech Mądrzycki oraz pan mecenas Jacek Świeca. Jest z nami również prezes Fundacji Otwarty Dialog. W grudniu 2012 roku Fundacja Otwarty Dialog zwróciła się do Komisji Wizerunku Zewnętrznego i Działalności Pro Bono przy Naczelnej Radzie Adwokackiej z prośbą o interwencję, o obserwację, misję obserwacyjną w Kazachstanie, gdzie dochodzą sygnały o łamaniu praw człowieka. O szczegółowej genezie tej misji opowie pan Bartosz Kramek.
Dzień dobry Państwu, nazywam się Bartosz Kramek, reprezentuję Fundację Otwarty Dialog. Kilka pytań. Pytanie numer jeden, dlaczego Kazachstan? Otóż Kazachstan to jest kraj, którym my się zajmujemy jako fundacja, która broni praw człowieka, szeroko rozumianych wartości demokratycznych w krajach wschodnich, na obszarze postsowieckim. I rzeczywiście w Kazachstanie w ciągu ostatnich 2 lat, począwszy od 2011 roku, od masowych strajków robotniczych w Zhanaozen, obserwujemy znaczące pogorszenie sytuacji w dziedzinie praw człowieka. Strajki zakończyły się pacyfikacją, interwencją sił policyjnych, sił bezpieczeństwa, były ofiary śmiertelne, rozbieżne szacunki od kilkunastu do kilkudziesięciu, nawet setki ofiar. Taki jest background, jeżeli chodzi o sytuację praw człowieka w tym kraju. Jeżeli chodzi o szeroko rozumiane wartości demokratyczne, kontekst polityczny, mamy tu do czynienia z rządami prezydenta Nazarbajewa, który rządzi jeszcze od końca lat 80., początkowo jako pierwszy sekretarz miejscowej partii komunistycznej, do chwili obecnej sprawuje władzę, natomiast coraz częściej też w związku z wiekiem, z chorobami pojawiają się pytania, chorobami prezydenta pojawiają się pytania o sukcesję, kto będzie następny, co będzie dalej, co się wydarzy w Kazachstanie. Co się wydarzyło po strajkach w Zhanaozen, po masowej fali represji wobec opozycji, wobec niezależnych mediów. Jest z nami też dzisiaj Igor Winiawski, były redaktor naczelny zdelegalizowanej gazety Wzgliad. Igor jest, część z Państwa już Igora miała przyjemność poznać, uchodźcą politycznym, jest w Polsce, ubiega się o azyl. Nie może wrócić do Kazachstanu, jest razem z rodziną i takich ludzi też jest coraz więcej. Te masowe represje to nie pozostały bez odzewu, to jakby nasze zaangażowanie, zaangażowanie innych organizacji europejskich, zaangażowanie naszych parlamentarzystów polskich, europarlamentarzystów, deputowanych z innych krajów, z Niemiec, z Włoch, misje obserwacyjne, takie wysiłki były podejmowane i Kazachstan też jest krajem o tyle O tyle powiedzmy wrażliwym na swój wizerunek na arenie międzynarodowej, że rzeczywiście Igor, który już siedział kolokwialnie mówiąc, który miał poważne zarzuty postawione, próbę obalenia konstytucji, podżeganie do nienawiści społecznej, po takiej kampanii międzynarodowej, po rezolucji Parlamentu Europejskiego z więzienia wyszedł. I takie rezolucje były do tej pory trzy. Ostatnia rezolucja to jest 16 kwietnia bieżącego roku. Ta rezolucja też wzywała, imiennie wymieniała więźniów politycznych, których zdaniem Parlamentu Europejskiego należy uwolnić. Ta rezolucja też wzywała Kazachstan do respektowania prawa międzynarodowego, konwencji, zobowiązań, które na siebie przyjął.